Czołem Wielkiej Polsce. Dobry wieczór Państwu. Szczęść Boże wszystkim naszym fanom, którzy odwiedzają nasz kanał, by czerpać informacje z różnych dziedzin nauki, literatury, historii, muzyki, polityki, medycyny, religii i temu podobne tematy poruszamy w naszych programach. Mówię naszych, bo mam na myśli panią Anię z Krakowa, którą serdecznie witam.
Dobry wieczór Pani Halino, dobry wieczór słuchaczom.
Na dzisiejszy wieczór przygotowałyśmy temat pod tytułem Władysław Sebyła, ofiara zbrodni katyńskiej. Dlaczego poruszyliśmy, Pani Aniu, ten temat? Halo, halo.
Jest to efekt zapoznania się Pani z biuletynem Instytutu Pamięci Narodowej, w którym odnalazła Pani artykuł poświęcony temu poecie, ofierze zbrodni katyńskiej.
Tak, właśnie będzie mowa o tym panu. O tym panu przystojnym Władysławie Sebyle, który żył w latach 1902-1904.
40, 1940.
O, dziękuję serdecznie. Pani Aniu, jeszcze by Pani coś dopowiedziała o tym, na ten temat? Dlaczego o nim mówimy?
Mówimy o nim, ponieważ uświadomiłyśmy sobie, że jest to poeta, którego nie znamy, a w każdym bądź razie ja do tej pory nie znałam, nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek słyszała o jego twórczości. No, gdzie mogłam słyszeć w szkole albo gdziekolwiek indziej. Nie zdarzyło mi się. Dlatego zaciekawiła mnie postać tego poety i Ofiary zbrodni rosyjskiej na Polakach. No więc <clears throat>
No właśnie o tych dzieciakach, które wykonują te biegi. Znaczy można powiedzieć, że to jest dobra sprawa, nie? Że nasze pokolenie nie wiedziało nic o Sybyle, a teraz są takie czasy, że młodzież się dowiaduje o tych ludziach, którzy zginęli w takich okolicznościach, a coś znaczyli.
nasza historia kryje wiele takich ukrytych spraw i wydarzeń i postaci, i w zależności od konfiguracji politycznej, no to albo są ujawniane, albo są ukrywane.
Tak. Mhm. Mhm.
Tak to się toczy.
No i właśnie mam przed sobą, nie widzi pani tego, ale mam przed sobą biuletyn pod IPN-u pod tytułem Szlaki Nadziei. No właśnie miejmy nadzieję, że nie powtórzy się taka zbrodnia katyńska, że nie powtórzą się takie czasy, gdzie brat będzie zabijał brata. I to też zależy nie tylko od nas, ale od tego młodego pokolenia, które wychowywane jest w duchu patriotycznym. Dobrze myślę, pani Aniu?
Czy mówi pani o dzisiejszej młodzieży?
Tak, tak. Znaczy mówię o tej młodzieży, która występuje w tym biegu, nie? Bo kto...
A, biegu.
Tak, tak.
No tak, to na pewno ten bieg ma na celu jak przybliżyć młodych ludzi do spraw związanych z piękną i tragiczną historią polską.
Tak. Mhm. Mhm. No właśnie z historią polskich sił zbrojnych.
I wyzwolenie państw i narodów, jak i opisanie szlaków, którymi Polacy, żołnierze i ludność cywilna zmierzali do wymarzonej ojczyzny. Drogi te wiodły przez różne kraje i kontynenty, wymagały wielkiej wytrwałości i hartu ducha oraz ofiary krwi, a nierzadko życia. Przewidziany na lata 2022-2025 projekt obejmie najrozmaitsze formy, takie jak wystawy, konferencje, koncerty, upamiętnienia, a także publikacje. No coś się robi z tą młodzieżą, która jest naszą przyszłością. A jeszcze raz mówimy, przypominamy postać Władysława Sebyły, bo właśnie ten biuletyn jest poświęcony. Już pokazywałam to zdjęcie, a jest na kilku stronach przedstawiony życiorys Władysława Sebyły i kilka jego utworów poetyckich. Właśnie znalazłam takie zdjęcie, może nie widać tu za bardzo, ale jest tu grób symboliczny, grób Władysława Sebyły w Warszawie na Bródnie. Jest tu pochowana żona Sabina. No i
Ale Władysław Sebyła jako zamordowany jeniec faktycznie jest pochowany na cmentarzu ofiar totalitaryzmu w Charkowie.
właśnie, o pięknie, pięknie, Pani Aniu, pięknie, ale obiecała Pani dodać coś o tej Sabinie.
O Sabinie, o małżonce.
Tak, tak.
No, Władysław Sebyła ożenił się w 1928 roku w Krakowie, w kościele mariackim z panią Sabiną Marią Krawczyńską. Rok później urodził się jego jedyny syn.
Ale mówiła Pani o tej postaci, kim ona była.
A pani Sabyłowa no przed II wojną światową pracowała jako urzędniczka PKO, ale co ciekawe, była specjalistką w dziedzinie grafologii. Przeszła szkolenia w Instytucie Psychotechnicznym Urzędu Kryminalnego Policji Państwowej.
oraz w Mennicy Państwowej. W czasie wojny utrzymywała się z hafciarstwa, a po wojnie do 60 roku, czyli do ukończenia, do przejścia na emeryturę, pracowała jako urzędniczka w Ministerstwie Kultury i Sztuki. Praktycznie przez większą część życia mieszkała cały czas w jednej kamienicy w Warszawie przy ulicy Brzeskiej 5.
Mhm. No dobrze.
Była autorką opowiadania Moja matka opowiada, wspomnień pod tytułem Okładka z Pegazem i w 85 roku zostały opublikowane notatki z prawobrzeżnej Warszawy.
Mhm. Mhm.
Ale to był dziennik wydany 5 lat po jej śmierci.
Dobra. Mhm. Dobra, dziękuję serdecznie pani Aniu, bo jeszcze chcę dodać na temat tego, aha, to właśnie pani miała przeczytać ten wiersz, ostatni wiersz,
Ale może ja jeszcze króciutko zreferuję życiorys.
ale były poety.
Pana były, króciutko.
No bardzo będzie dobrze.
Więc urodził się, tak jak pani wspomniała, w 1902 roku w Kłobucku. I w wieku 3 lat stracił mamę. Mieszkał następnie z macochą i ojcem w Dąbrowie, w Zagłębiu Dąbrowskim, bo tam ojciec jego był nauczycielem i już od wczesnych lat życia przejawiał bardzo silne zainteresowania i talenty artystyczne. W wieku 8 lat zaczął pisać wiersze. Uczył się gry na skrzypcach i na fortepianie, a również próbował komponować. Więc był bardzo artystyczną duszą. Na studia poszedł na Politechnikę Warszawską, ale po roku przeniósł się na polonistykę na Uniwersytecie Warszawskim i już wtedy uczęszczał na wykłady z historii malarstwa w Akademii Sztuk Pięknych, więc cały czas obracał się w kręgach artystycznych.
Ale co ciekawe, że w młodości, jeszcze był nieletni, podniósł sobie wiek o 2 lata i w takim stanie to przystąpił do pierwszego powstania śląskiego. I po zakończeniu walk wrócił do gimnazjum. Więc był to człowiek bardzo wrażliwy i no, tutaj przejawiał również pewien patriotyzm i rozumienie spraw polskich.
Obowiązkowy. Odpowiedzialny. Nie, no proszę kontynuować. Potem była Politechnika, tak?
Tak, ale to tylko przez rok.
Ale... Mhm.
Później był na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie studiował polonistykę.
No gdzie spotkał się z tymi ludźmi od pióra.
I no właśnie, i w 27 roku został członkiem grupy literackiej Kwadryga, ale też w innych. I od 32 roku był współpracownikiem dwutygodnika Z, a debiutował cyklem wierszy pod tytułem Modlitwa. To był też rok 27. No, w 28 się ożenił, a w 31 był mianowany do stopnia podporucznika, czyli no i był związany w różny sposób z wojskiem, awansował tam sukcesywnie. W 1935 roku podjął pracę w Polskim Radio, no i pisał wiersze.
Bardzo piękne, które wyrażały taką treść filozoficzną, tak? Moralną, społeczną, ale tak jak ci inni koledzy po fachu przywiązywali wielką wagę do formy kunsztownej.
Mniej do treści. Chociaż jego wiersze były piękne pod względem treści, ale nie docierały do nielicznych odbiorców, którzy znali się na tej jego poezji intelektualnej. Pani Aniu, mogłaby pani przeczytać coś?
No, przytoczę wiersz pod tytułem Wiosna.
No, bardzo bym prosiła.
On jest niedługi, a bardzo ciekawy.
Ale tak, moment, czy już zakończyłyśmy to jego życie?
Nie, wrócimy jeszcze za chwilę, tylko dopowiemy już końcówkę.
Tak? No dobrze. Dobrze. A tak, słusznie, słusznie. Tak.
Wiosna. Na Wiśle wystrzeliły żagle i szumi nurt i śpiewa wiatr. Odsłonił się w oddali nagle odmyty z lodów świat. Przesiana słońcem siwa przestrzeń, daleka wieś i zwały chmur, i cisza leży jak w orkiestrze, nim tonów buchnie chór. Paruje ziemia słodkim sokiem i na topolach dwóch zielonym wykwitł już obłokiem przejrzystych listków puch. Jakieś kałuże w krąg się mienią i słychać tupot jakichś nóg i dudni głucho w oddaleniu Warszawy huk. I nad niespełnione czyny moje, nad skręty fal, nad brzeg i las, gnany wiosennym niepokojem, grzmi uchodzący czas.
No, no piękny.
W 1929 roku Władysław Sebda został zmobilizowany. Walczył w kampanii wrześniowej, a po agresji ZSRR na Polskę 17 września 1939 roku i wkroczeniu do Lwowa został aresztowany przez Sowietów. Był przetrzymywany w obozie starobielskim. W 1940 roku wraz z jeńcami został przewieziony do Charkowa i 11 kwietnia 1940 roku rozstrzelany przez funkcjonariuszy Obwodowego Zarządu NKWD w Charkowie oraz pracowników NKWD przybyłych z Moskwy na mocy decyzji Biura Politycznego z 5 marca 1940 roku.
No i został pochowany na cmentarzu, znaczy ofiary, zamordowani jeńcy są pochowani na cmentarzu ofiar totalitaryzmu w Charkowie.
No właśnie, znalazłam taki wiersz w zbiorze Obrazy myśli. I znowu tupot nóg sołdackich i grzmiących sotni gwizd kozackich. Gwiaździsty nad Europą but i mrowi się ludami wschód, a na zachodzie werbli trzask, rozgwar motorów z nieboskłonu i krok miarowy wzywa łask Boga mocniejszych batalionów. Ojczyzno moja, a ty trwasz w żelaznym pogrążona gwarze, światowidową mroczną twarz, zwracając w cztery strony wraże. I marzy ci się chleb i miód, i szklane domy w rodnych sadach, i szczęśliwości pełen trud pod gałęziami lip biesiada. A niebo wokół się czerwieni, ocknął się kontuszowy trup, przestają mędrcy przerażeni, opustoszały widząc grób. I znów, czy znów kołowrót dziejów, płonący krąg porywa nas? Skończyły się sny kołodziejów, stalowy szumi groźny las.
Po wojnie niewiele o nim pisano i nie wydawano jego wierszy aż do 1956 roku, gdy opublikowano poezje wybrane. Ale Czesław Miłosz uczcił starszego kolegę w swoim traktacie poetyckim opublikowanym po raz pierwszy w Paryżu w latach 1956-57. I jeśli mogę, to przytoczę.
Tak.
Tytuł jest Plusk kamieni lecących zza świata. Wspomnienie o życiu i twórczości Władysława Sebyły.
Ostatni wiersz epoki był w druku, a jego autor, Władysław Sebyła, lubił wieczorem wyjąć z szafy skrzypce, kładąc futerał przy tomach Norwida. Haftki munduru wtedy miał rozpięte, bo na kolei pracował na Pradze. W tym swoim wierszu, jakby w testamencie, do Światowida przyrównał ojczyznę. Zbliża się do niej świt i werbli trzask od równin wschodu i równin zachodu, a ona śni o brzęku swoich pszczół, o popołudniach w hesperyjskich sadach. Czy to zastrzelą w tył głowy Sebyle? Czy to strzelą w tył głowy Sebyle i pochowają go w smoleńskim lesie?
No właśnie. Pani Aniu, na tym zakończymy tę naszą audycję. Dziękujemy serdecznie za wysłuchanie naszego programu. Zachęcamy do oglądania i słuchania naszych programów, bo jak widzą Państwo, są takie pouczające i ważne. Dziękuję Pani Aniu, dobrej nocy, życzę szczęść Boże.
Dobrej nocy i
Do miłego zobaczenia i usłyszenia.
do usłyszenia, do zobaczenia. Dobranoc.
Dobranoc.